Twoje zwycięstwo otwarło coś w rodzaju korytarza na wschód, gdzie szaleją okrutne walki. Gorliwie pracowaliśmy nad rozwojem i użytkowaniem prototypów nowego rodzaju broni. Nasze oddziały na całym świecie posunęły się o kilkaset metrów. Było jednak coś dziwnego w postępie, gdyż wróg wydawał się osłabiony. I wtedy nadszedł moment, gdy moje przeczucia okazały się uzasadnione. Jesteśmy zdesperowani. Szybciej nie można było zmazać naszych sukcesów. Pojawiły się najstraszniejsze bestie i w 5 dni przełamano większość linii frontowych. Na Dalekim Wschodzie otoczono 500 000 ludzi. Ciągle otrzymujemy zdesperowane sygnały. Możemy im jedynie przekazać słowa pocieszenia i nadziei. Nie jesteśmy nawet wystarczająco silni, aby ochronić uciekających mieszkańców. To okropieństwo. Przypomina to początkowe stadium wojny. Nie zdawaliśmy sobie sprawy z faktu, czemu stawiliśmy opór. A dzisiaj po 18 miesiącach desperackich walk nasze zapasy są na wyczerpaniu. Wszędzie zaroiło się od wrogów. Ich postępowanie było odmienne od wcześniej stosowanej strategii walki. Zalewają nas jak kolonia wędrujących termitów. Przechodzą przez teren, gdzie napotykają na opór i zsyłają burze i klęski naturalne tak długo, aż miejsce ulega zniszczeniu. Linia obronna w Rosji już nie istnieje. W tej sytuacji będą w sercu Europy lada miesiąc. Mam dla ciebie nowiny, komandorze Aleksander. Dowództwo postanowiło rozpocząć przygotowania do utworzenia głównej strefy obronnej. Dowództwo europejskie ewakuowało się za Alpy. Powinieneś przenieść się gdzieś przed Alpy, gdzie będzie główna linia obrony. Po gorących pustyniach przeniesiesz się w zimne góry.
Coraz więcej osób twierdziło, że posiada paranormalne umiejętności. Wydawać się mogło, że inwazja drugiej strony spowodowała zmiany na naszym świecie. Stopniowo akceptowano magię i po początkowych przejściach sytuacja uspokoiła się. Okazało się, że te genetyczne zmiany mają miejsce spontanicznie. Sprzymierzeni i ich dowództwo rozważają użycie tych ludzi w działaniach militarnych. Posiadanie zdolności paranormalnych ma jednak również swoje ciemne strony. Wielu ludzi ukrywa swoje umiejętności, gdyż mogliby być znienawidzeni lub zlinczowani w niektórych miastach. Obecnie można obserwować nową epokę ewolucji. Jednakże czasy wojny są okrutne i niesprawiedliwe. Prasa powodzenie w powstrzymywaniu ofensywy sił drugiej strony nazwała cudem. Każdy wiedział, że ten cud kosztował miliony istnień. W istocie promień nadziei zabłysnął trochę jaśniej. Zasoby były ograniczone, ale pewne. Rozpoczęto powolny wzrost produkcji. Wzrastała produkcja samolotów, czołgów i innych machin, a optymiści już napomykali o zakończeniu wojny. Wieści z pól walki, jak również sami żołnierze, ostrzegali, aby nie cieszyć się przed czasem. Szósty zmysł nie przemawiał za świętowaniem. Na horyzoncie pojawiły się sztormowe chmury. Chmury wielkiej burzy.
W oku cyklonu.
Komandorze, nadchodzące chwile zdecydują o naszej przyszłości. Według optymistów kilkaset tysięcy żołnierzy wroga zbliża się do naszej linii frontu. Jednakże nie to jest najgorsze. Mają wspaniałe wyposażenie i są gotowi na wszystko. To cud, że powstrzymaliśmy ich przez cały miesiąc. Jakieś nowe rasy, o których nigdy nie słyszeliśmy, pojawiły się wśród wojowników drugiej strony. Przygotuj się na najgorsze. Masz moją pomoc. Posyłamy ci dalsze oddziały z innych terenów. Musisz utrzymać się za wszelką cenę. To będzie piekło. Jeżeli utracimy twoją linię, cała Europa będzie stracona. Wiesz, co to znaczy. Będzie co świętować, jeżeli z tego wyjdziemy.